Nie chciałem się powtarzać. Chciałem wymyślić coś zupełnie innego. Więc zaczęliśmy od zera i musieliśmy rozwiązać dwa największe problemy, z którymi się zderzyłem. Po pierwsze, masło orzechowe. Widzicie, w większości kubeczków mamy to zbite coś, co tak naprawdę nie smakuje jak masło orzechowe, bo wszyscy próbują zaoszczędzić. I pomyślałem, że nasze kubeczki po prostu będą nadziane prawdziwym masłem orzechowym, prosto ze słoika. I to właśnie zrobiliśmy. Nasze Feastables Cups mają w sobie to samo masło orzechowe, które znajdziecie w słoiku. Prawdziwe masło orzechowe. Co stworzyło kolejne wyzwanie, którym jest kształt. Ponieważ wkładamy tam tak dużo nadzienia. Jak widać, dużo z tego to masło orzechowe w środku. Musieliśmy znaleźć sposób, aby mogło pomieścić się go tam więcej. I po przetestowaniu ponad 40 różnych form, oto kształt, na który się zdecydowaliśmy. Ten kopułowy kształt kubka z masłem orzechowym Feastables. Jak widzicie, ten wariant może pomieścić mnóstwo masła orzechowego. Używamy naszej wysokiej jakości czekolady Feastables i smakuje niesamowicie. Jeśli jeszcze oglądacie, zróbcie mi przysługę, spróbujcie nowych Feastables, a potem powiedzcie, czy smakują lepiej niż te starsze z kilkudziesięcioletnią tradycją w Stanach. Kubeczki z masłem orzechowym są teraz dostępne w sklepach CVS w całym kraju. Nie mogę się doczekać, aż ich spróbujecie.